Siemanko wszystkim, kolejny odcinek, już drugi z sezonu FIFA 14. Póki co mam nadzieję, że do nowej FIFA uda mi się zrobić
Keeping the move going. Here's a chance.
pierwszą ligę, a tu już widzimy pierwsza sytuacja przeciwnika, trafia w słupek.
Got the post here.
Na moje szczęście nie straciłem bramki już w 16 minucie.
Some potential in this move.
Antonio Valencia na skrzydle. No kurwa, przecież go kosił.
He could get across him here because the referee let him play on. An opportunity maybe here.
Strzał! I zablokowany niestety, ale naprawdę bardzo ładna akcja.
Good contact material. Just over the bar.
Tam powinien być rzut wolny.
Not much room for error.
Mamy rzut rożny.
He had to get it perfect.
Co zrobię?
Couldn't quite manage it.
Strzał! Kurwa, jakaś kopanina. Strzelaj! No jebnij to! Kurwa. A myślałem, że jakaś fajna akcja z tego wyjdzie, a to chuj.
Gone back to him.
Van Persie? Van Persie strzela! No jak to kurwa to... A, myślałem, że chociaż karnego zrobi, kurwa. Mata.
Here's Rooney. Persie the target.
Rooney, Van Persie! Van Persie jebnij!
Got to be.
Jest bramka.
Manchester United.
30 minuta. 1-0 z Borussią Dortmund. Van Persie strzela brameczkę. No i po chuj go przepychasz. No. No i co?
Superb team, plenty of chances and a goal now to show for all their class.
Wszyscy widzieli kibice Borussii już zapłakani. Przegrywają u siebie 1-0 z Manchesterem United.
They could have had even more, really, when you think of the number of chances they created.
Zajebiste podanie Wayne'a Rooneya. Bramkarz ani nie pierdnął w tej sytuacji. Dobra, kolejna sytuacja.
Positional play in this place really good. Now towards Rooney.
Rooney.
It's going to be a goal, surely.
Rooney strzela, broni, dobitka i chuj wyszło z tego wszystkiego.
In with a chance. Wasn't very confident defending, but it's done the job.
Przewrotka Rafaela Van Persie.
We might get an update on that injury now from our man, Jeff Smith.
Mata. Podanie do Van Persiego, Van Persie sam na sam.
He doesn't move it like he normally does, is he?
Wychodzi, Weidenfeller, piękny lobik i mamy 2-0, 41 minuta.
That's over on his ankle. But he is carrying on. And he's got it up and over the goalkeeper, and he scored!
Tam jeszcze Mkhitaryan jakąś kontuzję dostał, nie wiem co tam.
Well, he's a happy fella, isn't he? He's got two now. It's way out there.
Przekrzywienie penisa czy coś w tym stylu.
I thought, don't shoot, don't shoot, but he had other ideas.
Przynajmniej z tego tam wyczytałem, z tej kontuzji co tam pisało.
And there goes the whistle for half-time.
Koniec pierwszej połowy.
The scoreline is 2-0.
8 strzałów, kurwa, Boże, ja go ścisnąłem jak dziecko.
Start now of the second half.
Biega jak dziecko we mgle, jeden strzał niecelny oddał tylko. Aubameyang na skrzydle.
Pierre-Emerick Aubameyang trying to pick out Shaheen.
Wrzuca.
Volleys at goal.
Sahin strzela.
Well, the practice worked for the corner routine.
I nie wiem co to było. Z półobrotu przypieprzył tę piłkę. Marco Reus. Podanie do Lewandowskiego.
Here, and he takes the shot.
Lewandowski strzela koło słupka.
Time's the enemy here. Marco Reus.
Marco Reus ponownie.
Towards Aubameyang.
Aubameyang 90 pace'a biegnie.
This could be it.
Strzela.
Oh, back off the bar.
Spojenie. Znowu Aubameyang na skrzydle. Wrzuca.
That's got that over to
Strzał. Dobitka Lewandowskiego i 2-1.
great header, great goal!
74 minuta. Troszkę się komplikuje sytuacja w tym momencie. Lewandowski, co się cieszysz, baranie.
Kibice już pospuszczani na tym.
Many times replayed.
Na trybunach. Lewandowski dobił na pustą bramkę. Pora tutaj zmiany. Chicharito wchodzi. Januzaj za Walencję.
Well, we're going to see a triple substitution now.
Może uda mi się szybką bramkę strzelić.
And up on the scoreboard here, it says 2-1.
Nani. Długa piła na Hernandeza.
Very safe goalkeeper.
I do koszyczka Weidenfellera. Kagawa na skrzydle.
Here's the opportunity.
Znaczy w środku polu karnym wrzuca.
Cross comes in now.
Kurwa, Rooney nie doskoczył. Nani na skrzydle. Coś tam pajacuje.
Forward offside decision.
I o co tu chodziło?
Defensively, they were communication across that back line.
Koniec meczu, 2-1, 90 minuta.
They all pushed up as a team.
Big result for them today because now
Dobra, kolejny meczyk. Teraz z Realem Madryt będzie. Tutaj coś już, przeciwnik coś pajacuje na samym początku.
Today it's Manchester United.
Walencja na skrzydle.
the official today, Krista Sundergaard.
Walencja. Walencja wrzuca. Jebnij to!
Wayne Rooney! Good save by the goalkeeper.
Uderza i prosto w ręce Casillasa.
Looking for Evra.
Evra na skrzydle.
Here comes an attack from Manchester United.
Right.
Past his man there. Oh, in goes the cross.
Wrzutka. Van Persie i mamy pierwszą bramkę.
Van Persie.
6. minuta. Szybka brameczka. To od razu ułatwia resztę
Goal then for Manchester United.
He's picked him out from that left-hand side.
meczu.
What
Dobre wykończenie Van Persie'ego.
Really accurate cross.
Look at the play.
Nawet bardzo dobre.
Delighted with it.
Zgwałcił Marcelo w powietrzu. Iker Casillas ani nie pierdnął. Walencja na skrzydle.
Great chance. Got to be.
Strzela i Van Persie na spalonym to raz, a dwa, że nie trafił bramkę.
Well, attack in numbers.
Fellaini strzela, rykoszet.
Crosses in. Promise actually just feet away from that cross.
Broni Iker Casillas i będzie rzut rożny.
Rose to the occasion and saved the day.
Jednak rzutu rożnego nie będzie. Strzał Rooneya. Boże, jaki gówniany. Za tą tygodniówkę to on powinien to zrywać siatkę na oknach.
The ball. Referee has signalled for half-time.
Koniec pierwszej połowy.
And it's 1-0 here. First half has been quite tense here, reflected in the way the crowd have
Jeden strzał celny tylko przeciwnika. 5 strzałów moich, 3 celne.
got the ball rolling again. The assistance is coming from his left-hand side.
Dobra, pierwsza sytuacja. Robi Van Persie, podaje do Antonio Valencji. Ponownie Van Persie, strzela.
Brilliant marking. Keeper got a touch, I think.
Broni Iker Casillas.
Here's the cross.
Wrzutka, Van Persie.
Now towards Rooney. He might go for goal here.
Rooney. Rooney, przypierdol!
Shot.
I jest piękne okienko. 2-0, 52 minuta. Uciszamy trybuny. No nie, w sumie tych swoich kibiców nie ma co uciszamy przeciwnika. Pięknie Szreku się cieszy. Tam widzimy, kurwa, co to było. Włożył mu rękę w klatkę piersiową na trybunach.
Well, they've been making so many chances, and this one's been taken splendidly.
Ronaldo zapłakany. Ale pięknie jebnął.
So many playmakers, haven't they?
W okienko bramkarz ani nie pierdnął.
Players that can pick out a pass, and it's just too much for the opposition.
Bang! Zajebiste uderzenie, wyszło mi to.
And Persie the target.
Van Persie. Van Persie.
Persie! He's hit the frame of the goal.
I poprzeczka. Strzał, nie ma strzału. Koniec tej sytuacji.
Nani.
Nani podaje do Evry.
On the ball.
Evra coś pajacuje. Evra się potyka i będzie rzut wolny.
Lost it back again. Real Madrid penalised by By the referee. Genuine attempt to go for the ball.
Didn't look comfortable going into it, and it was a definite foul.
Nani. Nie, na nim nie będziemy strzelać.
Well, here's the setup of the free kick.
Rooneyem z takiej pozycji też nie. Dobra, bierzemy Rooneya. Jak jebnej to wejdzie, to będzie bramka roku. Bum! No, szło bardzo dobrze, ale troszkę za nisko.
Wayne Rooney chancing his arm, chancing his foot from a long way out. And the goalkeeper
Rooney, ja pierdolę, co ty robisz, pajacu?
tried to find his man, but he's only put the ball into touch.
Jak ty to podałeś?
Port coming through the middle.
Nie dostaniesz chleba na kolację. Strzał.
I think he was quite sure where the goal was.
Dobra. Ten strzał przyszedł do historii, bardzo gówniany. Kagawa!
This is the chance.
Kagawa, co ja mówię? Strzela Kagawa, bo jaki gówniany jest, dobija. Van Persie, ludzie, tyle tam się działo, że nawet nie zdążyłem komentować.
Manchester United.
Chodziło mi o to, że Kagawa bardzo gówniany strzał oddał.
They are still in the game, but only just. Goalkeeper needs to pull himself together.
Yeah, he's done it.
Nawet nie oddał strzału. Van Persie, dobrze Van Persie tam był.
You know what hasn't been for quite some time.
Pokazał Japończykowi, jak to się uderza, bo
Well, the manager's not talking about it.
bardzo miernie wszedł w ten mecz.
Would be after a display like this in gentle early season form.
3-0, 90 minuta. Van Persie zbija pionę z Chicharito.
Today could be the day when they finally clinch the division title.
Kolejny mecz, gramy z PSG. Rooney. Rooney.
And now can he score?
Rooney wrzuca, dobija. Kagawa strzela. Nie, to nie Kagawa, to Mata.
And touched over the bar.
Z trudem obronił to Siriżu. Wrzuca Mata. Van Persie nie przegrał pojedynek główkowy. Phil Jones na skrzydle, no nim to raczej się nie pokiwamy. Phil Jones, dalej Phil Jones. Podaje do Van Persiego.
Robin van Persie.
Van Persie, piękny zwód.
Here he is with a chance.
Van Persie wrzuca i nabija Thiago Motte.
Just faded away from the target, actually the cross.
Będzie kolejny rzut rożny.
Wayne Rooney here to take the corner. That's quite a disappointing corner, really.
A, dobra pozycja była. Znowu Phil Jones. Czemu on akurat zawsze jest w tej sytuacji, ani jebnąć nim, ani nic.
Antonio Valencia. Wayne Rooney.
Wayne Rooney. Rooney na skrzydle.
And in goes the cross.
Wrzuca.
Well dealt with. Decent ball in truth by the defender.
Fellaini przegrywa pojedynek. Strzał na niego. Ja pierdolę, Valencia kretynie, co ty zrobiłeś w tym momencie?
Nani. Valencia.
Mata, Mata, piękna sytuacja, omija bramkarza, strzela.
Here's the opportunity. In with a chance. He could do nothing about it.
Alex przyjmuje piłkę i wbija ją do własnej bramki.
Couldn't get out of the way. That's an own goal.
2-0 w 17 minucie.
Oh, what a shocking moment.
Mata.
Mata, piękny zwód.
He's going to cross it.
Wrzutka, Van Persie i 3-0, bramkarz ani nie pierdnął.
Persie. They only needed 1 point, Alan. I think they're going to get three. It looks very much like
W tym momencie bramkarz może czyścić buty Van Persiemu.
Fellaini.
Wybicie było od bramkarza do defensywnego pomocnika, czyli Fellainiego.
Here's Van Persie.
Mata. Mata, piękne podanie na niego. Nani. Pyk.
Nani!
Nad bramkarzem. Mamy 4-0.
It's in!
W 38 minucie zapowiada się pogrom.
The skill. Matuidi.
Zajebiste podanie Juana Maty.
So, Alan, so far so good.
Koniec pierwszej połowy 3-0.
As it stands, they will be champions.
Mam nadzieję, że to nie koniec.
Holding it together, they're playing okay.
Not spectacular, but another 45 minutes, they'll be fine.
Bo jeżeli w następnej połowie nie padnie żadna bramka, to będzie to bardzo nudna druga połowa.
More possession, more shots, more goals going well. Yeah, that ready to make a switch now.
Chociaż zobaczymy. Nie oddał żadnego celnego strzału.
I think they'll sit back at this stage.
Niech ktoś zadzwoni na pały, bo zapowiada się tutaj gwałt w tym meczu.
Now it's with Wayne Rooney.
Rooney. Podanie do Maty.
He's got space.
Mata jebnął.
Here's the shot. And that is a goal.
I to jest naprawdę podręcznikowe wykonana akcja.
They are still in the game.
No idealna.
Only managers speak.
Cyk, pyk i mamy brameczkę.
Silence the home support if you can.
Van Persie.
And that helps.
Van Persie kiwa się.
In a goal. And here's the shot.
Strzela.
Goodness me, it's hit the post.
Słupek, Nani dobija.
It's not the best game that he's ever played, but that might be just one of his best ever saves.
Jak on to obronił, kurwa? Cudotwórca.
Well, he'll be
Pieprzony, ładnie to obronił. Rooney.
And he slipped. And here's a shot.
Rooney strzela. Słupek.
Bounced back off the post.
Van Persie.
He might be needed again, the goalkeeper.
O kurwa, co on zrobił?
The goal is there for the taking.
Jest, dobitka.
And that's a goal.
Ludzie, co ten bramkarz broni, ej?
That's a goal for Manchester United. The goal then for Manchester United.
No pieprzony. Przecież to, jak on to w ogóle wybronił, ty?
Great chance.
Walencja.
Top save.
Ja pierdolę, bardzo daremny strzał.
Robin van Persie.
Dobra, mordeczki, to będzie koniec meczu już. Dzięki za uwagę.
We're looking here at an exceptional team that have absolutely ripped through this division, and there's still games to go.
Jeżeli filmik się spodobał, kliknijcie lubię to i zasubskrybujcie kanał. Trzymajcie się i piątka.
They are.